Siedzi coś, ty, ale jajca przy brzegu wziął. Zmienimy na algę trójkę. Dalej rzucę. Siema, witam was w kolejnym filmie na kanale Wędkarstwo Kiedyś się uda. Przed wami jezioro wam znane, jezioro Rosnowo. Tym razem jestem sam, jestem bez pontonu i będziemy śmigać z brzegu. Obłowimy tą tu z tyłu zatoczkę. Zaczniemy stamtąd, pójdziemy zaraz i przelecimy w tamtą stronę. Mamy, mam, mamy. Mam dwie trzy godzinki, więc ile dam radę, tyle obrzucam. Miałem być wczoraj, niestety szybko się robi ciemno, zmiana czasu. Dzisiaj mam godzinę szybciej, wolnego, więc przyjechałem dzisiaj, czyli w czwartek. Działamy. Mało. Mamy pierwszą bazę, czyli pierwsza miejscóweczka. O, dobra. No, dostęp dosyć dobry. Zobaczymy jak z rybami. Powodowano, zobaczcie. Gałęzie tutaj na, na, po, na początku. Jak pamiętacie, to tutaj w sumie pływaliśmy pontonem, ale chyba w tym miejscu nie. Chociaż chyba też w tym miejscu. No ale trzeba obrzucać. Zaczynamy na tą gumę. Biała z czerwonym. Troszkę wieje. A, pięknie. Zaczniemy tutaj te trzcinki obławiać. Do dna spuścimy. Do dna i już zahaczyłem. Czyli może nie do samego dna, a spróbujemy trochę wyżej. Bardzo ładnie leci. Jest wiatr, trzeba wykorzystać, że daleko leci. Aj kurczę, nie wiem. Dziwne takie puknięcie. A, zaczepy są. Trochę zaczyna kropić. Opuszczamy do dna. I tak po dwa odbicia.
Niestety, ale dzisiaj też jest pełnia, więc może jeszcze dzisiaj nie, bo dzisiaj była ta ostatnia kwarta chyba, czy coś takiego. Czyli ten pierwszy dzień przed pełnią. Ale dzisiaj w nocy już jest pełnia, więc ryba też będzie na pewno współpracować. No dobra, tu kończymy. Obrzucane wszystko, lecimy dalej. Jesteśmy w drugim, drugim końcu tej zatoczki. Tam już macie Rosnowo. Znaczy tu już z tej zatoczki się wypływa. Spróbujemy tu trochę porzucać. A później polecimy dalej jeszcze. Nie wiem jak daleko, zobaczę, bo nie byłem tu jeszcze nigdy. Zmienimy na algę trójkę. Dalej rzucę. Jak pójdziemy dalej, może będę miał lepsze dojście. Założymy gumę jakąś. Nie wiem, czy ona tu do glonów nie dojdzie, ale to się zaraz zobaczy. Ale nawet nie wiedziałem, że takie fajne miejscówki to są. O, no to, to dobre jest. Poczekamy, aż zejdzie na dół. A, a tu już widzę, chyba spad jest. Bo schodzi, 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 schodzi. No to głęboko schodzi. Przez drugiej strony pójdziemy zobaczyć. Może nam się uda tam dojść. Jakiś gościu na, widzę na wózku jest. W sensie na łódce. Kurde, bym miał chociaż wodery, to bym dalej szedł. No niestety. O, tu ładnie można zobaczyć, jak ta alga idzie. No ładnie. Ładnie pracuje, ładnie. Kurde, prawie na drugą stronę. Jakby wiało w tamtą stronę, to bym dorzucił. <laughs> Nie wiem, czy widzieliście ostatnio protest wędkarzy w Toruniu, P Z W Toruń. Jak się chłopaki zebrali elegancko, zrobili protest.
Poszli przez związek. Było ich trochę. Chcieli tam, yy, mieli postulaty, żeby zlikwidować z narybku yy, wiosennego na rzecz jesienny. Ponoć przeżywalność tego jesiennego jest dużo, dużo większa. Ponoć wiosennego praktycznie zerowa, a jesiennego do, do dwudziestu do trzydziestu procent, z tego co tam mówili, pi razy drzwi oczywiście. No i zarząd ich zaprosił, weszli. No i oczywiście nagranie jest w necie. Weszli, porozmawiali, dogadali się, że będzie jedno, będzie jedno łowisko no kill. Tam sobie wędkarze wybrali, które już mieli w sumie założone na początku. Yy. I dostali zapewnienie, że będzie to jedno łowisko no kill oraz że będzie narybek, yy, znaczy w miarę możliwości będą przechodzić na narybek jesienny. No i ostatnio patrzę, jest film. Odpowiedź z Polskiego Związku Wędkarskiego w Toruniu na narybek. I oczywiście co? Będziemy się starać zarybiać narybkiem jesiennym w miarę możliwości. Czyli, jak można to rozumieć? Możliwości może nie być w ogóle. <laughs> No tak można powiedzieć, troszkę ich tak zrobili w bambuko, tak? Dobra, tu mamy obrzucane. Historyjkę dokończę dalej. O, tutaj elegancko będzie rzucać. Ciekawe jak tam dalej, tylko tu może wiać znowu. I będzie słabo słychać. No i dostali te pismo o tych narybkach. No okej, spoko. No i dostali pismo o tych zarybieniach, że będą się starać. Oczywiście już jest kruczek, którym pewno się będą posługiwać, że będą się starać. Oraz minęło chyba dwa dni. Kolejne pismo dostali chłopaki, że łowisko no kill nie będzie takiego stuprocentowego, z tego co tam zrozumiałem, to zrobią tak, że będzie jedno łowisko Ale tam będzie chyba zakaz zabierania szczupaka na rok, a po roku niech się dzieje wola nieba, tak? Czyli w skrócie, w skrócie wiemy, co to będzie oznaczało. Zrobią na rok, wędkarze mają się odczepić, tak? A później będziemy co? Ciągnąć ryby dalej? Z tego, co tam chłopaki mówili, widziałem na internecie, to tam w tym Toruniu jest tragedia. Nie wiem jak jest, no ciężko mi powiedzieć, bo nie byłem tam. Ale nawet samo podejście już Polskiego Związku Wędkarskiego do chłopaków, którzy już się pofatygowali, chwałę im za to, popieram takie inicjatywy. Według mnie jak nie pójdziesz, to nic nie wywalczysz. A wy co myślicie w sumie o takich akcjach? Jakbyście na P Z W mieli jedno łowisko no kill, nie byłoby elegancko? P Z W Koszalin oczywiście mówię. Nie wiem, takie maksymalnie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć hektarów. Jest kilka takich jezior, już nie będę wymieniał jakie, nieważne. I zrobić typowo złap i wypuść. Przecież mamy tam, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt jezior. Każdy by coś znalazł dla siebie. Siedzi coś, ty, ale jajca przy brzegu wziął. Ciekawe, czy to mały szczupak, czy... No nie jest nic dużego, ale... No, jest szczupaczek. O, ładnie. Muszę go do brzegu dociągnąć. No, wymiarowy to on nie jest. Próbuję go tu dociągnąć do brzegu. Oj, zejdę tędy i wezmę go se tutaj do brzegu. Już nie będę na krasnala odwijał, ale... Ha, ale hi, hi, ładny. Kurde, nie mam miary dzisiaj, no. Cholercia jasna. No, ładny pajczek. Damy go tu ładnie na trawę. Idziemy jeszcze kawałek dalej, tu już na razie damy sobie luz. Tu się chwilę zatrzymamy. Tu mamy tą wyspę na Rosnowie i tu woda przepływa między tymi.
Na tą wyspę możecie się dostać jedynie albo łódką, albo jak ktoś woli, przepłynąć sobie. Jak ktoś lubi pływać, polecam. Sam nie płynąłem, więc może jakoś mocno nie zachęcam, ale... Dobra, rzucimy pod wiatr, to mi dalej poleci. No, elegancko. Spuścimy w dół i z podbicia. Musimy trochę luzu dać. Pytacie się o tą wędkę. Wędka ma dwadzieścia, dwadzieścia, czekaj, dokładnie, dwadzieścia lat. Kupiłem ją za sto złotych. Zbierałem, pamiętam, na wszystkim, na kasztanach, na jabłkach. Jest to Jacksona Winkle Pinker dwa czterdzieści, wyrzutowy chyba do dwudziestu gram. Ale miotam tutaj trzydzieści gram, się nic nie dzieje. Elegancka wędka. Ogólnie trzy szczytówki miałem do niej. Miękką, średnią i twardą. Miękką połamałem, średnią połamałem, nie, przynajmniej miękkiej nie miałem. Średnią połamałem, a ten. A twardą mam teraz. Ale ugina się elegancko. Aj, coś tak było. Takie jakieś szarpnięcie. Pewnie dno. No, mocno wieje, mocno. O, o. Tak głównie powiem wam, że wcześniej łowiłem tylko na grunt. Spinning mi się tak nie chciało, no masakra. Jak Bartek mówi, chodź na spinning, mówię, ja pierdzielę, znowu na ten spinning. Ale nie wiem, co się stanęło. No co, co się stanęło? Złapałem dwie, trzy ryby i super spinning jest, nie? <laughs> No. Tylko mówię, no, trzeba się nauczyć, nie? Bo to bez nauki nie ma nic. Myślę, że nawet ten, co łowi piętnaście lat, ma dużo, dużo do nauczenia. A że jest tych ryb coraz mniej na jeziorach, To też trzeba coraz bardziej kombinować, tak? Dobra, tu mamy obcykane. Z pomościkiem śmigamy dalej. Ciemno, bo wracam pomału, w sensie idę na drugą stronę. stronę. Ale piękny szczupak, ujej! Zaczynają się sypać wy-, wymiarówki na P Z W. Wcześniej były e, niewymiary, a teraz pomału zaczynają się powy-, pokazywać wymiary. No to idziemy w górę, idziemy w górę. Oby tak dalej. Ja jeszcze, o, trochę przede mną. Idziemy tam na drugą stronę, jak mi starczy jasności, bo już piętnasta to się ciemno robi. Ale jak dla mnie już jest ok. Teraz na ten pomost myślę, że dużo osób go zna, co tu chodzi. Bardzo charakterystyczny. I bardzo szybko można glebę zaliczyć. Więc trzeba pomału. Tu chwilę zostaniemy. Pobawię się najpierw algą, a później sobie ten. No to w sumie nie wiem, czy ta alga mi da zda, zda relację. Koniec czasu niestety. Już trzeba do domu spać, zjeść kolację i, i śmigać spać. No i dobra, zwijamy się. Bardzo fajny dzień, naprawdę. Przewietrzyłem się, spaliłem kalorie, złapałem szczupaka, spławy widziałem. Niestety więcej się nie udało, ale nie od razu jest noc, jak mówiłem. Pozdro. Jak pozdro, jeszcze coś. Pamiętajcie o subskrypcji, łapki w górę, o komentarzu. Pytajcie, nie wstydźcie się tak jak ja. Jestem coraz bardziej odważny, ale jeszcze muszę nad tym popracować. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Ważne, że ja widzę. Do następnego!